Okej, teoretycznie mamy teraz jednego perka. Z futro pówka. Okej, czyli trzeba to wykraftować ten atrybut. Okej. Szkoda, że tego dziennika nie można sobie odpalić. osiem procent. No dobrze. A czy mogę się tepnąć tak po prostu, bez tego? Mogę. O, no i super. Nice.
Off on another adventure, are we?
Myślałam, że trzeba stać przy tych piecykach. To już?
I hope you were able to take care of everything I had asked you to do.
Professor, I completed all of your most recent assignments.
Well done. Then you're ready to learn Expelliarmus. Pay close attention. The disarming charm may often be all you need to defeat the most powerful dark witches and wizards you might encounter. Spellcasting requires a focused mind and a steady wand.
Okej.
Good work. The dummy is here if you wish to stay and practice.
Protego!
Oj.
You seem to have the right end of the stick, but keep practicing. Expelliarmus may save your life one day.
Okej, czyli możemy teraz rozbrajać. To mi się podoba. I możemy pójść teraz pozbierać te strony.
Ja bym chciała się dowiedzieć, kiedy będziemy mogli latać. To mnie interesuje. Jak już będziemy mogli latać, to będziemy mogli sobie swobodnie tutaj...
You can't imagine how inconvenient travel was before I invented Floo powder.
Jesus. Swobodnie tutaj się poruszać po tym mieście. Okej, w tą stronę jest Hogsmeade, dobra. A tu jest legowisko pufków, okej. Czyli stamtąd możemy sobie... W mieście nie ma zakazów latania. <laughs> No ale teraz na przykład nie idę po mieście, nie?
Revelio.
A na pewno jakieś rzeczy tutaj po tym lesie można ciekawe znaleźć.
Come after me, they'll rest in ten anyway. I heard something. Just the shadows playing tricks. Oh, that warrants it.
Są mi opony... <gasps> Wiewióreczka!
I'll check your pockets after you're dead.
Chodźcie, chodźcie, bo jestem ciekawa, jak będą się klepać.
Luck! Nothing more than luck! You may want to move. No! No! Nothing more than luck.
Stupefy.
Krytyk za osiemdziesiąt dwa nam wszedł, nice.
It's shameful what you've done to helpless beasts.
Mm? Dokładnie. Bardzo ładna ta wiewiórka była, szczerze mówiąc. W sensie ładny model postaci miała. Fajnie by było, jakbyśmy jeszcze jakąś spotkali.
Revelio.
Tam też jakieś oponenty są. <laughs> No tak.
Sok z pijawek. Dobra, zobaczmy, co oni upuszczają. Kasiurkę. Okej, jakiś item. Trzeba ich klepać. Widzę, że tutaj jest obozowisko. Chodźmy je zro... <gasps> Jeleleń. Ile ich tu mamy, nie wiem, ale...
Come, come here, crap.
Confringo!
Oh shit.
Your little sod mistake.
Stupefy.
Let's play Predator and Prey, shall we?
Co to? Wilkołak? Animag. Oh shit. Przepraszam bardzo.
Stupefy.
Is that all you know?
Incendio.
You're putting me to sleep.
Accio.
Nice. I wydawało mi się, że te pojedynki były takie bardzo proste, jak pokazywali na tych gameplayach. Otóż nie są. Szczerze mówiąc. Trzeba nabrać wprawy i zwracać uwagę na te kolory baniek. Dobranoc, Karol. Dzięki, że wpadłeś posiedzieć. Dobranocki i do jutra.
Revelio.
Z perspektywy widza wydaje się proste. Okej. Jest bardzo ciekawe, ale nie powiedziałabym, że jest jakieś proste. Myślę, że na trudnym poziomie mogłoby trochę tutaj wymagać pomyślenia. Okej.
Nie wiem, czy to jest dobre, że tutaj wejdziemy.
Expelliarmus! This looks intriguing.
Zobaczmy, co tu będzie. Oho. Jakiś wir.
Revelio.
What? O! Okej. W ten sposób to działa.
Revelio.
Ciekawe. Przepraszam, że się tak rozglądam, ale patrzę, co jeszcze tutaj w tym lesie można napotkać.
Revelio.
Tutaj sobie też pozbierajmy to. Może nam się przydać do craftingu, jak się okazało szybko, co? Nic tutaj nie ma, okej. Ale muza, co?
Revelio.
No dobra, zobaczmy.
Here I am, as good as my word.
We meet again, Richard Jackdaw.
I suppose I shouldn't be surprised to see you. It took the cunning of a Slytherin to track down these pages.
Well said. Now, where do we go from here?
Follow me. I shall lead you as far as I can, but I fear I may remain a tad reluctant to revisit the scene of my demise. Keep your eyes open for a bird bath. When you find it, say Intramuros. I think it's Latin. Or Greek. As you can imagine, I never paid much attention in school. Shall we?
Aside from the bird bath, anything else I should look for?
Indeed, a few landmarks, a stone bridge, a waterfall, and, if I recall, a lake. You'll see.
You've been very helpful. Thank you.
Oj.
Surprising how much of this is, rather unfortunately, coming back to me.
Revelio.
Hmm, yes. You know, the closer we get, the more I'm remembering. Probably best I leave you to it. Simply stick to the path and keep a sharp eye out for that bird bath. Adieu. Is that Latin? Or Greek?
O, pająk. Na dwudziestym poziomie? Come on.
Revelio. Tego.
No pająki to nie gadaj.
Accio. Levioso. Incendio. Accio. Levioso. Stupefy. Incendio. Accio. Stupefy.
Kurde, zginę? Nie.
Stupefy. Levioso. Accio. Incendio. Levioso.
Hmm. Okej.
Stupefy. Revelio.
Nie jest za głośno muzyka?
Nothing to do now but keep going. Stupefy.
Revelio. Incendio!
Nie ma opcji, że wejdę w pajęczynę.
Revelio. Incendio!
Dobra, jak mamy iść tam, to ja najpierw zobaczę, co tutaj jest.
Revelio. The waterfall. For a thief, Jackdaw's surprisingly as good as his word.
Czekajcie, weźmiemy sobie Lumos.
Lumos.
Rzucimy na to trochę światła. Dobra, jeleleń. Kurde, ładnie wygląda ten zakazany las, co?
Revelio. Lumos. Something oddly solemn about this place. Such regal creatures, stags.
Czy to nie jest czasami to miejsce, w którym Harry nauczył się Patronusa?
Revelio. Lumos. There it is, just as Jackdaw described. Revelio. Lumos.
No, albo to miejsce, z którego... Z... No, no, no. Okej, tylko jabłuszka.
Lumos.
Sprawdzam, czy coś jest w tych skrzynkach.
Revelio. Intramuros. Lumos.
No, no, no. Klikać w reklamy.
Aren't you a little far from home?
Ranrock knew you'd eventually lead us to whatever it is you're hiding. But
Tego.
Lucky, that's all.
Oh shit.
You won't get away with that.
No risk those loyalists will report back to Ranrok now.
Ale mu dałam popalić, co?
Let's see where Jackdaw has led me.
Oh. Kurde, sprawia mi przyjemność ta gra, wiecie? Bo gram czarownicą. <laughs> Naprawdę, sprawia mi taką frajdę granie w tą grę. Okej, ale ja już nie mam chyba lepszych statystyk, szczerze mówiąc. Mamy obrona dwadzieścia sześć teoretycznie. Mamy sześćdziesiąt obronę, pięćdziesiąt dziewięć ofensywę. Póki co. Mamy jeszcze zabloko- zablokowane. Ile Jesio? Y, tutaj kończę questa i, i finito. Na dzisiaj.
I wonder how big this place is. Revelio.
Kurde, ale ładnie to wygląda.
Hmm. These runes must have something to do with opening this door.
Ja cię piórkuję. No powiem wam pog. Bardzo ładnie to wygląda. Szkoda, że nie ma tu jakiegoś trybu fotograficznego. Można by było zrobić z tego
Incendio! I can shoot the symbol, but it doesn't stay lit for long.
jakąś fajną miniaturkę.
Impressive. That must be where this all leads. Someone didn't want casual visitors down here.
Revelio. I wonder if any of my spells will help me through this. Incendio. Lumos.
No nie.
Protego. Stupefy. Accio. Incendio. Stupefy.
Okej.
Revelio.
O choliba, ale ich tam jest.
I'm not going to touch those. Ugh. Protego. Stupefy. Stupefy. Accio. Incendio. Levioso.
Oh shit.
Stupefy. Protego. Stupefy. Stupefy. Incendio.
Oh shit.
Accio. Let. Protego.
Shit. Więcej ich nie było? Pajony są fuj.
Revelio.
Mam nadzieję, że się opłacało. Ale bym się wkurzyła, jakby było, że nie mogę tego otworzyć. Złote okulary w kształcie smoczych oczu. Let me see this. Było warto. <laughs>
That platform ought to be able to float straight to me.
Momencik, bo tutaj... Hmm. To jest bardziej skomplikowane chyba niż mi się wydawało zadanie. O maga.
Tego, Stupefy. Levioso. Stupefy. Another puzzle. Well, if Jackdaw could solve this, so can I. Incendio! Perhaps the next symbol is hidden somewhere.
A tam jest.
Perhaps the next symbol is hidden somewhere. Remarkable. Revelio.
Kurde, tam są następne. Wydaje mi się, że dzisiaj nie skończymy tego questa. Save'niemy sobie i zobaczymy jutro, co tam będzie. Jeszcze pójdziemy tam. Nie, jutro z rozmachem zaczniemy bitką z pająkami, bo szkoda mi będzie omijać tą skrzynkę tylko po to, żeby było szybciej. Czyli dokończyć.
Incendio. Revelio.
Na razie widzę tylko dwa. Ale tam jest ich dużo więcej. Chyba że będziemy tędy wracać, to też by zmieniało postać rzeczy.
No i tak musimy tam przejść. Dobra, drodzy Państwo, to sobie save'niemy tutaj, bo tam będzie sporo bitki. Wybieramy się tam. Jutro będzie nas czekać dużo łojenia pająków. Także ja tu sejwuję i, i zobaczymy jutro, co tam nam przyniesie los. Odpiszmy tą giereczkę. sześć godzinek. Dobrze. Czy my mamy kogoś do zrajdowania o tej porze? Wejdźmy do menu głównego. Ruda? Ruda streamuje? O, Ruda gra w overka. No to już. Jak będzie padać, to przeze mnie? O. Dobra. A, bo... Smort! <laughs> Oh shit. Dobra, to zapraszam was do Rudej. Ona tłucze tam wowerka. Na osiem procent, nie no. Jutro donate, jak nic. I zapraszam co? Rano na Overwatch, a wieczorem na Hogwart. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. To co? Bajo i do jutra.